Zapraszam do Akademii Matematyki Piotra Ciupaka. Link w opisie.
W ostrosłupie prawidłowym czworokątnym ABCDS przekątna AC podstawy ma długość 4 pierwiastki z 2, czyli tu mamy 4 pierwiastki z 2. Kąt ASC między przeciwległymi krawędziami bocznymi ostrosłupa ma miarę 60 stopni, czyli tu mamy 60 stopni. Oblicz objętość tego ostrosłupa. Zobaczmy, ponieważ to jest ostrosłup prawidłowy czworokątny, to w podstawie ma kwadrat. Czyli tutaj mamy A, tutaj mamy A, przekątna kwadratu to A pierwiastków z 2, czyli u nas 4 pierwiastki z 2, czyli zapiszmy A pierwiastków z 2 to 4 pierwiastki z 2, pierwiastki z 2 się skracają, A to się równa 4, bok kwadratu z podstawy ma długość 4. Kąt ASC, ASC tutaj mam 60 stopni i zobaczmy, że w ostrosłupie prawidłowym krawędzie boczne są tej samej długości, czyli tu jest jakieś x i tu jest jakieś x, ale ponieważ wiemy, że tu jest 60 stopni, to tutaj też musi być 60 stopni, tutaj też musi być 60 stopni, bo to jest trójkąt równoramienny, a ponadto jeżeli wszystkie są tej samej, mają tą samą miarę 60 stopni, to jest trójkąt równoboczny. Czyli x to są 4 pierwiastki z 2 i tutaj x to też 4 pierwiastki z 2. Zobaczmy, czy znamy już krawędzie boczne. Naszym zadaniem jest obliczyć objętość. Objętość to jest 1/3 pola podstawy razy wysokość, czyli w naszym zadaniu to będzie 1/3 pola podstawy, czyli a kwadrat razy wysokość, wysokość jest tutaj. Oznaczmy wysokość przez małe h. I to jest wysokość trójkąta równobocznego ACS. Wzór na wysokość trójkąta równobocznego to jest a pierwiastków z 3 na 2, gdzie a oznacza długość boku tego trójkąta równobocznego. Czyli w naszym przypadku długością boku są 4 pierwiastki z 2, czyli 4 pierwiastki z 2 razy pierwiastek z 3 przez 2. Czyli mamy pierwiastek z 2 razy pierwiastek z 3, pierwiastek z 6, 4 pierwiastki z 6 przez 2, czyli 2 pierwiastki z 6. Nasza wysokość to są 2 pierwiastki z 6. Zatem objętość, no to podstawiamy 1/3 pola podstawy razy wysokość, czyli u nas 1/3 pole podstawy, czyli a do kwadratu, czyli 4 do kwadratu, razy h, czyli razy 2 pierwiastki z 6. Co my tu mamy? Mamy 1/3, 4 do kwadratu to jest 16 i 2 pierwiastki z 6 tutaj. 16 razy 2, 32, czyli mamy 32 pierwiastki z 6 przez 3 i to jest odpowiedź do naszego zadania.